Informacja z Pabianickich Zakładów Tkanin Technicznych.
700 pracowników z 1400-osobowej załogi ogłosiło wczoraj strajk okupacyjny.
Żądamy 25 tysięcy złotych podwyżki, dlatego że średnia w tej chwili na produkcji tkaczek wynosi 48 tysięcy złotych. Jeżeli wywalczymy 25 tysięcy złotych, to ledwo to dorówna średniej krajowej.
A sprawy dotyczące pracowników umysłowych?
Chodzi tutaj o utajone w tej chwili etaty pracowników umysłowych. Jest także jeden postulat ukarania, to znaczy odwołania ze stanowisk szefa produkcji oraz kierownika produkcji jako osób winnych do prowadzenia zakładu do stanu prawie że upadłości.
Panie dyrektorze, jakie zatem pan widzi szanse rozwiązania tego konfliktu?
Szanse rozwiązania konfliktu widzę we wzajemnym jakimś jeszcze zrozumieniu, że ludzie, pracownicy, którzy no w pierwszym momencie tutaj dali się podnieść emocjom, że pewne rzeczy zrozumią. Drugi podstawowy tutaj moment, który mógłby sprawę załatwić, byłoby ze strony resortu Ministerstwa Przemysłu wspólnie z Ministerstwem Finansów odciążenie przedsiębiorstwa z jakiejś części opodatkowania, które by pozwoliło na podniesienie tych uposażeń, no rzędu może tam do 20 tysięcy złotych. Sądzę, że ta kwota byłaby kwotą, którą w ramach wzajemnych negocjacji byśmy uznali wspólnie za no, satysfakcjonującą w tym momencie załogę.
O stanowisko rządu wobec strajku w Zakładach Tkanin Technicznych w Pabianicach zapytał rzecznika prasowego rządu korespondent węgierskiego radia i telewizji Gabor Nemes. Jerzy Urban stwierdził, że rząd nie jest stroną w sporach o wysokość płac w zakładach. Zakłady są samodzielne i mogą płacić tyle, ile chcą i ile mogą. Jeżeli wypłacą za dużo, to będą musiały zapłacić od tego stosowny podatek i mogą zawalić się finanse przedsiębiorstwa ze wszystkimi tego skutkami. Rząd nie ma już możliwości przyznawania ulg podatkowych czy dotacji. Dodam, że po wielu godzinach rozmów z dyrekcją zakładów kilka żądań zostało załatwionych pozytywnie, m.in. wynagrodzenia za godziny postojowe, podwyższenia dodatków za pracę na trzeciej zmianie i dodatku za staż pracy. Kierownictwo zakładu zadeklarowało też średnią podwyżkę miesięcznych płac o 16 tysięcy złotych.